Cześć! Dobrze, to ja już zacznę. Witam Was gorąco w ten środowy wieczór. Przyszedłem tutaj, żeby Wam powiedzieć, że potrzebuję Waszej pomocy finansowej, żeby móc wystartować w 13. Półmaratonie Warszawskim. Uruchomiłem zbiórkę jak poprzednio. Teraz mam na razie 70 zł. Tylko 70 zł. Potrzebuję mieć 350 do 28 lutego. I w tym filmie zwracam się do Was z taką prośbą o wpłaty. Wiem, że już pokazywaliście wcześniej, że jak Was się poprosi, to wpłacicie. Dlatego mam nadzieję, że tym razem także będziecie hojnie wpłacać. Co najmniej uda nam się tyle wpłacić, co wcześniej. No tutaj reżyser daje mi jakieś znaki, ale nie wiem, coś nie tak z kamerą. Okej, odbiegłem od tematu, a tak naprawdę muszę teraz do niego wrócić. Nie no, nie można tak długo gadać, bo nie będziecie chcieli oglądać, dlatego mi zależy na tym, żebyście wpłacali. A ten film to tylko tak, o, żeby wzbudzić wasze zainteresowanie, także siadajcie do komputerów i klikajcie co tam, gdzie trzeba kliknąć, żeby dzieci dostały odpowiednią pomoc. Dziękuję.